Teraz to narzucę pana, to przyjadę panu zobaczy i to będzie.
Wykonywania poleceń.
Ja pana poinformowałem, że trwa czynność legitymowania, tak?
Że co? Chcę się załatwić. Prosiłem pana o pomoc, skoro mój opiekun został zatrzymany tam, to ja pana prosiłem o pomoc, niech pan mi wskaże.
Przecież ja bym pana nawet zaprowadził do tej toalety, proponowałem to trzydzieści razy.
No to zaraz, no dobra, idziemy.
No.
A dobrze.
To idziemy.
Idziemy, dokończymy zaraz czynność
Do, do ubikacji.
Do ubikacji.
legitymowania, idziemy.
Do ubikacji.
Przez drogę wszystko załatwimy. Idziemy z panem do toalety, dokończymy czynność legitymowania po drodze.
Do ubikacji.
Nie ma sprawy. Tak.
No to idziemy na spacerek, ale ja jestem opiekunem tego pana.
Dobrze, pan... Dobrze, dobrze, ale ja się panem opiekuję, a pan będzie obserwował.
No to pa... Nie, nie, ja panu nie wierzę. Policji niestety nie wierzę, no.
O, a bardzo szkoda.
Bo zatrzymujecie bezpodstawnie i... i...
Dobrze, ja pana zaprowadzę do toalety.
Mogę pan, mogę to?
Oczywiście, nie ma najmniejszego problemu.
To pan se prosi.
Mógłby pan na sekundkę się odsunąć, pan mi poda dane po drodze, to przy okazji
Nie.
Ale na
tak.
Ale do toalety idziemy.
chwileczkę, jaki warunek? To jest warunek, że jak poda panu dane, to się załatwię, czy jak?
Nie, nie, nie są, nie jest żaden warunek. Pan oczywiście i tak, jeżeli pan ma taką potrzebę, nie ma problemu. Natomiast tak jak mówię, czynność
Słuchajcie, prawdopodobnie teraz w Warszawie jest kradzione ileś samochodów. Prawdopodobnie gdzieś się dzieje rozbój. Prawdopodobnie popełniane są różne inne przestępstwa. W tym momencie pięciu policjantów, pięciu, odprowadza Leszka na wózku do toalety. Ja się pytam, panie Brudziński, e, taką pan policję szykuje nam na następne cztery lata? Pięć policjantów idzie do kibla z moim kolegą Leszkiem. Jeszcze
nie ma problemu. To tak, kontynuując, zaraz pan
idziemy.
albo ten ziemia, a dobra.
<laughs> Szybciej! <laughs> Słuchajcie, Leszek zwiał. <laughs> Ja pierdzielę.